Za wami ostatni mecz przed Mistrzostwami Świata do lat dwudziestu. Jak w ogóle podsumujesz ten mecz dzisiejszy z Litwą?
No, uważam, że dużo lepiej mogliśmy zagrać, ale na szczęście może ten najgorszy mecz był już za nami teraz. I co? E, na końcu się trochę nie przyłożyliśmy. Mogliśmy nie zrobić tego karnego, no ale co nie wyszło i może jest to już za nami.
Wiadomo, że to był tylko mecz przygotowawczy do samych mistrzostw, więc ten wynik no, nie był sprawą najważniejszą. Co według ciebie możecie poprawić, gdy zagracie z tym rywalem na mistrzostwach?
No nie, <laughs> na szczęście to był mecz towarzyski. Ale co możemy poprawić? E, no na pewno walkę, wygrywanie okrążki. E, za dużo mieliśmy strat na niebieskich liniach i na pewno to możemy zrobić lepiej.
Jak w ogóle podsumujesz, jakoś tak, nie wiem, skomentujesz grę rywali? W czym byli mocni, w czym, nie wiem, możesz, możecie upatrywać swoje szanse na wygranie meczu na mistrzostwach?
No, no nie byli to słabi rywale, nie powiem, że nie, ale, ale co, wiemy też, że brakowało u nich paru zawodników. A, no i co, na pewno więcej strzałów musimy oddawać, bo daliśmy ich za mało.
To był jeden z rywali na Mistrzostwach Świata. Myślisz, że dobrze jest tak przed turniejem poznać, na co stać rywala?
A, no dobrze, dobrze, wiadomo, poznaliśmy jednego, przynajmniej to i, i co, i damy z siebie wszystko na mistrzostwa, mam nadzieję, że będzie lepiej.
To zapytam cię jeszcze o ten twój sezon. Zmieniłeś przed tym sezonem drużynę. Mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć? Gdzie teraz grasz? Jaka to jest drużyna?
A, zmieniłem drużynę, teraz gram w drużynie Lewiston Maniacs. A, podoba mi się sztab trenerski, mamy całkiem fajne lodowisko, dużo meczy, więc, więc super miejsce do rozwoju. Cieszę się z tego, co mam.
Jak byś w ogóle podsumował, nie wiem, porównał tą drużynę do tej poprzedniej? Czy to jest drużyna, nie wiem, lepsza, gorsza? Czy z twojej perspektywy masz po prostu więcej czasu?
No i ciężko powiedzieć, na pewno mam więcej teraz ice time'u, a trenerzy się trochę bardziej do mnie przykładają, z czego jestem zadowolony i, i to jest najważniejsze tak naprawdę.
A jakbyś porównał grę w Stanach i grę tutaj w Polsce? Różnice, nie wiem, w stylu gry, w szybkości?
No, w Stanach na pewno mocniej gramy ciałem. Jest trochę szybsza jednak gra, bo mniejsze lodowisko. I, no i w sumie tyle. Dużo więcej strzałów też tak naprawdę oddawaliśmy.
Trudno w ogóle się przestawić, jak tutaj wracasz do, do Europy?
<laughs> No na pewno ten jetlag mnie trochę dopadł. No ale co, jeszcze, jeszcze mam parę dni do tych mistrzostw, więc na pewno będzie dobrze.
Jaki w ogóle jest cel twój, nie wiem, wasz na te mistrzostwa?
A na pewno chcemy awansować, wiem, że mamy na to, mamy dobrą drużynę, po prostu musimy to pokazać.
Wiecie coś o rywalach, z którymi tam zagracie, oprócz Litwy?
A coś tam wiemy, trenerzy pokazują nam różne wideo i przygotowujemy się do każdego rywala.